Cześć, to znowu ja, Sysia, zakochana w krzyżykach dziewczyna. A może lepiej uzależniona? To chyba byłby właściwszy termin. Plan był taki, że przez jeden dzień albo przez 2 dni zajmę się bukietem. No i tak rzeczywiście jest. Drugi dzień go sobie dłubię. Haftuje się bardzo fajnie i bardzo przyjemnie. I naszła mnie refleksja taka, że przy takich projektach z niezbyt dużą ilością krzyżyków fajne jest to, że postawisz 200 krzyżyków albo 300 i na tej pracy automatycznie widać, że te krzyżyki na niej są. Bo kiedy bierzesz coś dużego, to robisz krzyżyków 10 tysięcy, a potem patrzysz na tą pracę i myślisz sobie, ale gdzie te krzyżyki? Co tu się zmieniło? Co urosło? Także tutaj jest bardzo szybko i bardzo tak efektownie, dlatego że przy nawet niewielkiej ilości krzyżyków obrazek zmienia się nie do poznania. Ja tutaj już skończyłam calutki ten dół i całe szczęście, bo będę mogła w końcu zakryć tą linię wstydu tutaj. Tak jak widać po tym szwie, to ja właśnie tak potrafię posługiwać się igłą i nitką. No. Krzyżyki mogę robić bez końca, a kiedy przychodzi przyszyć guzik albo coś trudniejszego, no to efekty są takie, jakie właśnie <laughs> widać. Także fajnie, że mi się tutaj ten dół już udało całkowicie skończyć, bo będę sobie mogła to zasłonić i trochę przewinąć do góry, bo już muszę wyciągać ręce i niezbyt fajnie mi się tutaj tą górę haftuje, ale jest ładnie. Myślę, że dzisiejszy dzień zakończy moje zmagania z bukietem i wskoczę znowu do moich kotów od Haida. O czas je skończyć. Tam zostało 40 parę procent, więc już całkiem mało i trzeba by jakoś to dobić do końca. A jeszcze mi naszła taka jedna refleksja, bo powiedziałam, że przy takich niedużych projektach <laughs> i tak sobie teraz myślę, że na początku mojej hafciarskiej przygody taki zestaw pewnie wydawałby mi się zestawem mojego życia. Natomiast teraz, po iluś tam latach zmagań z krzyżykami, podchodzę do nich tak zupełnie na luzie, na spokojnie i tak sobie myślę, pchi, też mi kilkanaście tysięcy krzyżyków, ale wyczyn. <laughs> Tak to się wszystko zmienia i tak się zmienia postrzeganie <laughs> niektórych rzeczy przez nas, jak nabieramy takich innych doświadczeń. Fajne to. No nic, koniec tego gadania. Idę stawiać te krzyżyki, bo nic z tego nie będzie. Pewnie będziecie słyszeli w tyle szum zmywarki, może nie, ale dzieją się takie niesamowite rzeczy, że musiałam to nagrać i Wam pokazać. Zobaczcie, jaką piękną ramkę zyskały moje kotki.
Ja jeździłam z tymi kotami w torbie, słuchajcie, kilka ładnych tygodni, że ta praca już była taka wygnieciona, wymemłana we wszystkie strony. W końcu już poddałam się, uprasowałam ją i powiesiłam w garderobie. I tutaj po prostu fuksem na starociach trafiłam na ramkę, po prostu tak piękną, dębową, drewnianą. Zaniosłam do mojego pana ramiarza i on mi ją pięknie dociął. Zrobił taki format, jak potrzeba moim kotom. No i zyskały taką nową, piękną oprawę. Trochę jest źle naciągnięty materiał pod spodem, ale na szczęście z tyłu ramka zapięta jest tylko na karton, więc ja sobie to rozbiorę i w wolnej chwili naciągnę jeszcze, jeszcze bardziej. No tak mi się sfuksiło, słuchajcie, w ogóle <laughs> zakup tej ramy to po prostu zakup w ogóle najlepszy ostatnich kilku miesięcy. No nie mówiąc o stojaku Amur, tylko nie wiem, gdzie on jest, bo śledzenie paczki skończyło się 9 grudnia. Niby paczka opuściła Rosję i od tamtej pory jest cicho. Dzisiaj jest 23 grudnia, więc no już trochę długo. Nie wiem, gdzie jest, nie wiem, co się z nią dzieje, trochę się martwię, ale może gdzieś leży w strefie celnej, nie wiem. Nie mam pojęcia. No ale pomijając właśnie stojak Amur, to właśnie jest w ogóle zakup grudnia, a może nawet ostatniego półrocza. No genialna jest ta ramka. Serio, po prostu. A jak przymierzyłam ją do ściany, tam gdzie wiszą wszystkie inne elfy w korytarzu, no to po prostu bajka. Jakby tam była całe życie i ach, no aż nie wiem co powiedzieć. Także taka radość. No i jeszcze dzisiaj jest taka druga radość, że tutaj do Was mówię, a za oknem po raz pierwszy od 3 tygodni błysnęło słońce i po prostu świat jest od razu taki piękniejszy, bo brodzenie w tych mrokach nocy jakieś jest kompletnie niesprzyjające ani dla życia, ani dla haftowania. Samplerowi brakuje jeszcze trochę do końca. Już nie jakoś strasznie dużo, ale jeszcze trochę tych krzyżyków trzeba postawić. Ale przyszłam pokazać Wam, co ja tutaj takiego cudownego natworzyłam. Popatrzcie. Jakie piękne trzy koty. Oczywiście chciałabym powiedzieć, że byłam taka zdolna i sama je wymyśliłam, no ale no, tak to nie było. Są już osoby, które skończyły swoje samplery i chwalą się nimi na Instagramie.
I przeglądając właśnie te rezultaty całorocznej pracy innych osób, natknęłam się na pracę pewnej Marty, która właśnie swój sampler personalizowała takimi trzema kotami. I one wydały się również takie moje i tak mi się spodobały, że postanowiłam sobie je, tak brzydko mówiąc, ukraść. Także Marta, ja bardzo Tobie dziękuję za ten świetny pomysł. Wybacz, że tak go skopiowałam nieładnie, ale nie mogłam się powstrzymać. W samplerze właśnie i tutaj, i tutaj na dole, i też tutaj jest trochę takich pustych miejsc i są to miejsca na to, żeby ten sampler można sobie było tak spersonalizować. Fajny to pomysł, chociaż też trudny, bo trudno wykombinować coś, co by fajnie i sensownie w tym samplerze wyglądało, no ale zobaczymy. Spójrzcie tylko, mam to. Skończyłam sampler. Jestem tak zadowolona i tak zachwycona efektem końcowym, że nawet nie jestem Wam tego w stanie opowiedzieć. Wiecie, jak to u mnie jest. Praca żyje, dopóki ją haftuję, a później, kiedy skończę ją haftować, no to raptem okazuje się, że tracę całe zainteresowanie tą pracą i w zasadzie już może przestać dla mnie istnieć. Tymczasem 3 dni temu skończyłam haftować ten sampler, postawiłam ostatnie krzyżyki i <laughs> przez te 3 dni, zaraz od razu w zasadzie po skończeniu go wyprałam, wyprasowałam i chodzę i go podziwiam. I podchodzę i głaszczę, i szuram, dotykam, oglądam te krzyżyki i tak już sobie nawet pomyślałam, że właśnie może to ja tylko takie rzeczy powinnam haftować. Może właśnie powinnam się zająć takim prymitywnym haftem i pójść w tą stronę, skoro skończenie tej pracy i patrzenie na nią sprawia mi tak wiele radości. No niesamowite. <laughs> Aż sama się sobie dziwię. Ale naprawdę radość, radość ogromna. Ja po prostu, wiecie, haftowałam ten sampler przez cały rok i w haftowaniu tego samplera było coś takiego, nie wiem, magicznego. Ja Wam mówiłam o tym na samym początku, jak tylko zaczynałam i ta magia rzeczywiście nie opuszczała do samego końca. Najgorsze jest to, że ja nie potrafię tego nazwać, że nie potrafię tego jakoś tak sprecyzować, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego akurat ta praca i dlaczego tyle takich fajnych emocji. Nie wiem, no widzicie, motam się, nawet jest mi teraz trudno jakoś to wszystko ubrać w słowa. Ale jestem zachwycona. Jedyne, co muszę poprawić i w zasadzie teraz to zobaczyłam, to to, że w niektórych miejscach na schodach troszeczkę przewisł backstitch i będę musiała to naciągnąć, ale to już jest taka sprawa Nietrudna i szybka do zrobienia. Zrobię to po prostu, jak będę oprawiać pracę. Tak jak mówiłam Wam, sampler miał takie puste miejsca, puste przestrzenie, które można było sobie spersonalizować. Takim pustym miejscem było tutaj to miejsce, tutaj to, te dwa miejsca, to tutaj i to tutaj. Trochę mi zabrakło fantazji <laughs> na tą personalizację. Wcale to nie było dla mnie takie łatwe, jak mogłoby się wydawać. Tutaj ten napis, że jest to praca z roku 2020 zostawiłam, bo pomyślałam sobie, że to będzie bardzo fajna pamiątka. Ludzie pisali tutaj różne rzeczy, i kwarantannę, i COVID, ale ja nie wiem, czy ja chcę patrzeć na COVID i na kwarantannę przez resztę swojego życia, podziwiając tą pracę, bo rok 2020 i tak nam wszystkim będzie się kojarzył w zasadzie tylko z tym. Więc postawiłam taki napis. Te trzy kotki, o których Wam mówiłam. Dodałam też te kotki tutaj w tym miejscu. Dwa są. Tu jestem ja, jako twórca tego pięknego samplera, a tutaj dałam mojego Blaniksa i Budzego, żeby moja rodzina też się na tym samplerze znalazła. Nie wiem, czy to ten len, czy to te malutkie krzyżyki, ale jest w tym coś po prostu niezwykłego. Cudowne, przecudowne. Wszystkie rzeczy do samplera trzymałam w takiej torebce. Znaczy torebka, to nie torebka, to taka teczka. Teczka fajna, bo na suwak. Dużo lepsza niż takie teczki zapinane i też wykonana z takiego fajnego materiału. To jest taki plastik wzmacniany jakąś taką siatką, że one mimo takiego intensywnego użytkowania ani się nie niszczą, ani nie pękają i wszystko z nimi fajnie. Tutaj były nożyczki, mulina <laughs> i oczywiście prójka, bo w tym samplerze bardzo często była mi potrzebna. Nie wiem, wzór prosty jak budowa cepa, a mi ciągle wszystko się myliło. I też haftowałam z kartek. Tak, ja, miłośniczka sagi, haftowałam z kartek. Mazałam po tych kartkach flamastrami, pisałam sobie różne rzeczy. I <laughs> przypomniałam sobie dzięki temu samplerowi też to, jak to było w dawnych czasach, wiecie? Wtedy, kiedy <laughs> wszystko było z kartki. Tutaj liczyłam sobie krzyżyki. No, taki kawałek historii. Powiem wam, że tak nawet szkoda to będzie wszystko puścić w kosz. Znaczy nie w kosz, tylko oddać na makulaturę, bo ja jestem bardzo zaangażowanym ekoludkiem i <laughs> nie wyrzucam papieru do kosza. Tak. Taki cały rok w zabazgranych, zapisanych kartkach. No ale to już historia, która się skończyła. Teraz czas na nowe, które też jest fajne i ciekawe.
A jeśli chodzi o nowe, to nowe są dwie rzeczy. Jedna to będzie taka, o której jeszcze Wam nie powiem. Pewien tajny projekt, do którego domówiłam sobie materiały, a mianowicie kaszel i mulinki, które mi brakowały. Nie wszystkie kolory miałam, więc musiałam sobie kilka domówić. No jednak zanim ja pocieszyłam się swoimi nowymi zabawkami, to już <laughs> zdążył się pocieszyć nimi paździurek. Nitka wygląda jak wygląda. Dobrze, że mi numerka nie zjadł, bo byłoby słabo. No ale mulina jest taka nieładna, poplątana. No nic. Także o tym projekcie powiem Wam, jak on już się zacznie, znaczy, a może nawet jak się dopiero skończy, dlatego że musi zostać na razie ukryty. I wiecie, co się ucieszyłam? Dawno już nie zamawiałam niczego z Hobby Studio, kilka ładnych miesięcy. I zobaczcie, jaką oni sobie zrobili teraz piękną kopertę na mulinki. Taka głupotka, tak mnie ucieszyła. Piękna, prawda? No proszę. Cudo. Cudo. I drugie nowe to to, co mi przyniósł Mikołaj. Ja chciałam ten zestaw. To jest zestaw od Design Works. Takie piękne, kolorowe, tęczowe zebry. One są mi trochę potrzebne tak zawodowo i dlatego bardzo chciałam je mieć. No i mam. Pozawiązywałam już muliny. Wzór jest taki czarno-biały i dosyć drobny, ale kolory są właściwie poukładane takimi dużymi plamami, więc nie będziemy robić z tego powodu żadnej tragedii. Kanwa jest 14 i miałam taką pokusę, żeby ją zmienić na coś innego, ale może jednak tego nie zrobię, tą 14 zostawię. No zobaczę, jeszcze pomyślę. Mam gdzieś jakąś taką 16 w takim jasnym kolorze, więc może ona? Nie wiem. No i są mulinki i <laughs> śmieszne było to, wiecie, że Organizer, na którym jest mulina, jakoś zupełnie nie współgra z kluczem, bo tak jak widzicie, tutaj są znaczki w kluczu i jakieś numery, takie numery nici, jak rozumiem. Chociaż powiem Wam, że ja nie wiem, jakie to są nici. Znaczy, numeracja jest tak jakby od DMC, ale czy to są nitki DMC, to nie wiem, bo jakieś takie są dziwne w dotyku. No i dlatego tak się zastanawiam, czy to mogą być rzeczywiście mulinki DMC. No ale nic, to nie jest istotne. Co było takiego śmiesznego, że na organizerze, zobaczcie, są takie cyferki, tam od 1 do 30, przy czym kolorów we wzorze jest 32. I są takie numery tutaj na organizerze, jak na przykład ten, gdzie są powieszone pasma jednej nitki i pasma drugiej nitki. Ja już je tutaj wszystkie pozawiązywałam, dlatego że one były tak luźno przełożone i bałam się, że mi się pogubią, pomieszają i wtedy to już w ogóle nie dojdę ładu, co i gdzie powinno być. A drugi to jest to. Numer 21 <laughs> i zobaczcie, jaki po prostu zielony z jakim fioletem. Ja na początku myślałam, że to są blendy, ale to taki dziwny ten blend, ten brązowy z tym niebieskim, no to jeszcze, ale ten fioletowy z tym zielonym i tego fioletowego jest kilka pasemek, zielonego tylko jedno. Więc zaczęłam sprawdzać z tym, co jest na okładce. No i te kolory rzeczywiście nie są zblendowane, tylko po prostu to, co jest na tym organizerze, trzeba dobierać po nazwach, które są tutaj i trzeba po prostu je w kolejności. One były ułożone na organizerze w kolejności, ale żeby nie zrobić już dwóch klateczek więcej. Dziwne. No ale nic, żyrafy też będę, znaczy zebry. Zebry też będę haftować, tylko jeszcze nie wiem kiedy. Najbardziej bym chciała już, ale ostatnio widzicie, jak zamieniam się w mistrza ciągłego zaczynania czegoś, a potem mam taki problem, że nie wiem, co mam robić i co haftować. Ale pierwsze będzie to. To jest sprawa najważniejsza. I od tego zacznę i dzisiaj pewnie już nie, ale jutro na pewno, bo w zasadzie od kiedy postawiłam ostatni krzyżyk na samplerze, to już trzeci dzień nie miałam igły w ręce, bo ciągle coś wyskakuje, ciągle brakuje mi czasu i w zasadzie nie wiem, co z nim robię. Trudno mi go odnaleźć, no ale widać, czasem tak musi być. To co? Ja się będę pewnie z Wami żegnać. Zobaczymy się zapewne już w nowym roku. Życzę Wam, żeby ten nowy rok był dobry. <laughs> Żeby nie przynosił nam takich niespodzianek jak 2020. Nigdy nie lubię Sylwestra. Zawsze to jest dla mnie taki dziwny dzień.
Ja bardzo się przyzwyczajam do różnych miejsc, do różnych rzeczy i przyzwyczajam się też <laughs> do roku, chociaż to głupie, jak można się przyzwyczaić do roku. Ale zawsze w tego Sylwestra, kiedy składamy sobie życzenia, zawsze sobie myślę, jaki ten nowy rok będzie, co nam przyniesie. I może dlatego tak szkoda mi tego starego roku, bo on zawsze jest taki oswojony i już taki mój. No ale 2020 nie był łatwym rokiem, więc chyba nie będę go żałować, że sobie już od nas odchodzi. Niech sobie idzie. Niech na jego miejsce przyjdzie <laughs> mały, nowy rok, który mam nadzieję przyniesie nam i spokój, i radość, i zdrowie. I tego wszystkiego Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.